Witam wszystkich na kanale facebookowym Krzysztofa Bosaka. Jesteśmy pod pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego przy ulicy Wiejskiej. Odwracam Wam kamerkę, bo jest właśnie Krzysztof Bosak, jest Witek Stoch oraz Michał Wawer.
Dzień dobry.
Panowie wzięli udział przed chwilą w konferencji prasowej dotyczącej programu natowskiego Nuclear Sharing. No i właśnie pytanie, o co w tym programie chodzi, tak na dobrą sprawę. O kilka słów takiego wyjaśnienia.
W najkrótszym skrócie w programie NATO Nuclear Sharing chodzi o to, żeby Niemcy nie mieli bomby atomowej. W tym oto celu po II wojnie światowej w ramach tworzonego sojuszu NATO Amerykanie dali możliwość Niemcom współdzielenia posiadania broni jądrowej, a także innym państwom. W tej chwili w tym programie natowskiego współdzielenia broni atomowej uczestniczą poza Niemcami także Belgia, Holandia, Włochy i Turcja, co może być dla niektórych zaskoczeniem, jeżeli mają większą wiedzę o stosunkach międzynarodowych i obronnych, ponieważ Turcja jest tak naprawdę w stanie głębokiego konfliktu i nie zimnej wojny ze Stanami i pozostaje jednocześnie członkiem sojuszu natowskiego. To ważna informacja dla tych, którzy wyobrażają sobie, że trzeba wszystko robić dokładnie tak, jak mówią Amerykanie, dlatego że jesteśmy w NATO. No i dzisiaj odnieśliśmy się na konferencji prasowej do wpisów dyplomatycznych ambasador amerykańskiej i ambasadora Niemiec, takiej wymiany, publicznej wymiany uszczypliwości, w której właśnie w ostatnich dniach pani ambasador sugerowała, że jeżeli Niemcy nie chcą uczestniczyć w programie dzielenia głowic atomowych, to Amerykanie mogą te głowice może przekazać Polsce. A ambasador Niemiec na to odpowiadał właśnie, że jakby tutaj postawa Niemiec jest jasna i że już w tej chwili nie pamiętam w dokładnych słowach, no ale w każdym razie jakoś tam się odgryzł, tak? No i my zwracamy uwagę na to, że dyskusja o tym toczy się od dawna. W 2015 roku o przystąpieniu przez Polskę do tego programu mówił wówczas wiceminister obrony Tomasz Szatkowski, w tej chwili polski ambasador przy NATO w Brukseli. I wskazujemy na to, że Polska do tego momentu nie otrzymała żadnego oficjalnego zaproszenia do tego programu. Więc tak naprawdę ta wymiana uszczypliwości tocząca się w języku polskim, nie we francuskim języku dyplomacji, czy nie w języku angielskim, w którym z reguły porozumiewają się pewnie dyplomaci amerykańscy i niemieccy, no ale właśnie w języku polskim, więc akcja robiona pod publiczkę, to jest tak naprawdę rozgrywanie Polski w grze mocarstw. To znaczy, tak jak Amerykanie nieraz, żeby troszeczkę Rosję tam postraszyć, to Polskę jakoś tam zachęcali do jakichś stanowisk, tak samo w tej chwili widać, że jesteśmy zachęcani do wygłaszania stanowisk politycznych po to, żeby postraszyć Niemcy. Ja jako kandydat na prezydenta nie wykluczam udziału w tym programie, natomiast to musi być na naszych zasadach i musimy być traktowani jako poważni partnerzy, jako sojusznicy, to znaczy nie przez Twittera, nie dyplomacja twitterowa, tylko normalne rozmowy na poziomie dyplomatycznym. No i musielibyśmy też oczywiście mieć wpływ na to, co dzieje się z tymi głowicami atomowymi.
z tą bronią, no po to, żeby ona była elementem naszej strategii odstraszania, naszej polityki obronnej polskiej, a nie amerykańskiej na polskim terytorium. To są subtelne różnice, ale bardzo dla nas ważne.
Ale to jakie warunki? Ale to w takim razie jakie warunki musi spełnić państwo polskie, by do tego programu przystąpić?
No przede wszystkim musi być w pierwszej kolejności zaproszenie ze strony właśnie państw, które już w tym programie uczestniczą, państw natowskich, które wcześniej wymieniłem. Po drugie musi być zainteresowanie. To zainteresowanie było sygnalizowane, jak powiedziałem, 5 lat temu przez wiceministra Szatkowskiego, natomiast od tego czasu nie mamy żadnej publicznej wiedzy, żeby coś się w tej sprawie wydarzyło do momentu tej wymiany wpisów sprzed kilku dni. Także myślę, że to są takie konferencje, jak dzisiaj przeprowadziliśmy, które mają też pokazać i opinii publicznej, i mediom, i dyplomatom, bo dyplomaci też obserwują uważnie konferencje prasowe, że Konfederacja i że kandydat Konfederacji na prezydenta, że trzymamy rękę na pulsie, obserwujemy wypowiedzi dyplomatów, obserwujemy międzynarodową politykę obronną i mamy swoją przemyślaną wizję uczestniczenia Polski właśnie w tym międzynarodowym, jak to się mówi, ładzie bezpieczeństwa międzynarodowego, gdzie Polska musi być państwem poważnie traktowanym.
To zapytam w takim razie mecenasa Michała Wawera, który też tutaj jest z nami, o to, czy Polska potrzebuje de facto broni jądrowej, broni nuklearnej w czasach, kiedy ryzyko takiej tradycyjnej wojny jest znikome, a raczej do takich zagrożeń większych należy wojna ekonomiczna. No i przed wojną ekonomiczną chyba broń nuklearna nie do końca będzie broniła Polski.
To prawda, natomiast absolutnie się nie zgadzam z tym, że prawdopodobieństwo wojny militarnej jest znikome. Żyjemy w czasach trudnych, czasach ciekawych, co jak mówi chińskie przekleństwo, obyś żył w ciekawych czasach, nie jest wcale szczęściem tych, którzy w tych ciekawych czasach żyją. Jesteśmy w sytuacji międzynarodowej, gdzie Amerykanie coraz bardziej potrzebują Rosjan do koalicji przeciwko Chińczykom i trudno powiedzieć, co Amerykanie będą gotowi Rosjanom za współpracę przeciwko Chinom oddać. Także my do tej pory nie byliśmy przez Amerykanów traktowani jak sojusznicy. Byliśmy traktowani jak wasale. Są u nas rozmieszczone wojska amerykańskie, ale płacimy za to dużo więcej niż wszystkie inne kraje utrzymujące na swoim terytorium wojska amerykańskie. Kupujemy od nich samoloty i znowu bardzo za nie przepłacamy. Przy kupnie F-35 do ceny każdego samolotu było doliczone 5 milionów dolarów opłaty za pośrednictwo dla rządu amerykańskiego, czyli w sumie pół miliarda złotych, które z polskiego budżetu przelano do budżetu amerykańskiego zupełnie za nic, za uprzejme zgodzenie się na to, żeby taka transakcja doszła do skutku. I tutaj właśnie z tymi F-35 jest ciekawa sprawa, bo F-35 są samolotem, który jest najłatwiej przystosować do przenoszenia tych bomb nuklearnych, które są w ramach programu udostępniania Nuclear Sharing, które są przekazywane. I gdybyśmy dołączyli do tego programu, to zakup tych F-35 nabrałby rzeczywiście sensu, bo w tej chwili to jest droga zabawka, to jest fanaberia polskiego rządu, żeby te samoloty kupić, bo one realnie nie zwiększają polskiego potencjału obronnego. Natomiast gdybyśmy mieli rozmieszczoną w Polsce broń nuklearną, gdybyśmy w tym programie mieli polskie samoloty F-35 uzbrojone w głowice nuklearne B-61, to mielibyśmy sytuację, gdzie Amerykanie mogliby nawet zabrać wszystkich swoich żołnierzy i ich rzucić przeciwko Chińczykom. Mogliby nawet jakoś dogadać się z Rosjanami, a i tak jakikolwiek atak na Polskę ze strony dowolnego potencjalnego agresora to byłoby coś, co trzeba 3 razy przemyśleć. I to jest coś, do czego zdecydowanie powinniśmy dążyć.
Ile w takim razie głowic nuklearnych Polska powinna posiadać? Pytam o taką absolutnie minimalną ilość.
W ramach tego programu jest to rozmieszczane w części krajów po 10-20 głowic, a we Włoszech i Turcji to są, przynajmniej z tego co oficjalnie wiadomo, to są liczby rzędu 50-70 głowic. Oczywiście Polska jako kraj, który jest przedmurzem NATO, tak? My jesteśmy tą wschodnią flanką, która w ramach NATO jest najbardziej zagrożona. Też powinniśmy walczyć o to, żeby to była jak największa ilość tych głowic, żeby było jak najtrudniej zniszczyć je wszystkie jakimś jednym atakiem na samym początku wojny. Im więcej ich będzie, tym większe będzie bezpieczeństwo. Natomiast najważniejszy jest sam fakt, że jakiekolwiek gdzieś w Polsce ukryte głowice są rozmieszczone.
To jeszcze zapytam Witolda Stocha o przyszłość nuklearną państwa polskiego. Czy powinniśmy rozważać koncepcję otwarcia w Polsce elektrowni atomowych?
Moim zdaniem elektrownie atomowe w Polsce są potrzebne. Byłby to pewien element zmiany kierunku myślenia w naszej polityce energetycznej, pewna transformacja energetyczna. Skoro Unia Europejska wymaga od nas zmniejszenia emisji dwutlenku węgla, który i tak jest w Polsce nie taki wysoki jak w innych krajach, tak jak bardzo mi się podobało, jak Krzysztof Bosak na konferencjach prasowych podkreślał, że Polska odpowiada za 1% emisji dwutlenku węgla w skali całego świata.
Mniej niż 1% nawet.
Nawet mniej niż 1%. Ale pewnym ukłonem właśnie w stronę odchodzenia stopniowego oczywiście od polityki energetycznej opartej na węglu byłaby moim zdaniem budowa takiej elektrowni atomowej, na przykład w Bełchatowie.
A o jakiej perspektywie czasowej mówimy tutaj?
Mówimy tutaj o perspektywie czasowej, która według nas powinna być jak najszybsza, a biorąc pod uwagę działania polityków Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej Platformy Obywatelskiej, może być bardzo odległa. Pamiętamy wszyscy zapewnienia jeszcze za pierwszego rządu Donalda Tuska. Pan Aleksander Grad został mianowany dyrektorem tego programu atomowego. Minęło już 12-13 lat. Nie mamy nawet jeszcze miejsca, w którym ta elektrownia miałaby powstać, a wynagrodzenia są płacone oczywiście bardzo wysokie.
Wynagrodzenia płacą.
My mówimy, no skończmy z tą fikcją i zacznijmy realnie budować elektrownię atomową.
Nie chcę tutaj mówić żadnych konkretnych dat, bo prawdopodobnie dałoby się zrobić to wszystko szybciej niż się dzieje obecnie w Polsce.
Minimalny czas wdrożenia jest szacowany na kilka lat, natomiast problemem głównym to tak naprawdę wydaje się, że nie jest czas, tylko alokacja funduszy, dlatego że trzeba się dogadać co do technologii. W ogóle w Polsce myśli się o elektrowniach atomowych ciągle w kategoriach gigantycznych takich instalacji sprzed lat, a w tej chwili coraz bardziej rozpowszechniona jest technologia właśnie małych reaktorów atomowych, które mogą być bardziej rozproszone, mogą być mniejsze i można to się szybciej wdrażać. Natomiast głównym problemem tak naprawdę jest brak decyzji politycznej o alokowaniu dużych funduszy na to. I widać nawet po tym, co robi w tej chwili rząd, że jak jest priorytet polityczny, na przykład jak są tarczą finansową, żeby dla przedsiębiorców przeznaczyć w szybkim czasie miliardy, to te miliardy się znajdują. Tak samo jak rząd postanowił, żeby na F-35 wydać miliardy, to te miliardy się znajdują. Po prostu nie ma ani w okresie rządów Platformy, ani w okresie rządów PiS nie ma decyzji politycznej, żeby wyasygnować fundusze na tego rodzaju inwestycje. To jest główny problem.
Krzysztof Bosak, Witold Stoch i Michał Wawer sprzed Polskiego Sejmu, sprzed pomnika Armii Krajowej.
Dziękujemy, pozdrawiamy, życzymy wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się.